Magda Umer dorosła w wieku 13 lat. Byłam dzieckiem dzieci. Pośmiertnie wydana książka Katarzyny Stoparczyk odsłania nieznane oblicze Magdy Umer. To opowieść o dzieciństwie, które odebrało beztroskę, o dorastaniu w cieniu choroby i o radości, której trzeba było szukać na siłę. 26 listopada 2025 roku ukazała się książka Katarzyny Stoparczyk Jak mieć w życiu frajdę, zbiór rozmów, które od pierwszych stron chwytają za serce. To opowieści pełne czułości, życiowego humoru i uważności na drugiego człowieka, ale też swoiste archiwum chwil, które mają znaczenie. Publikację wzbogacono o nigdy wcześniej niepublikowane wypowiedzi wybitnych osobowości. Jedną z bohaterek rozmów okazała się Magda Umer. Artystka zmarła 12 grudnia 2025 roku. Magda Umer o dzieciństwie. Byłam dzieckiem dzieci. W rozmowie z Katarzyną Stoparczyk Magda Umer wracała do swojego dzieciństwa. Byłam dzieckiem dzieci. Mama była w 11 klasie, czyli w klasie maturalnej, kiedy przyszłam na świat, wspominała. Rodzice artystki mieli po 19 i 23 lata, gdy opiekowali się już trójką dzieci. Rodzinne relacje były nietypowe, wręcz zaskakujące. Mama Magdy Umer i jej babcia były w ciąży w tym samym czasie. Artystka ma ciocię starszą od siebie zaledwie o kilka miesięcy. Za tymi pozornie barwnymi historiami kryły się także trudne historie. Mój dom był bardzo smutny, tragiczny, wyznała. Jeden z braci chorował na nieuleczalny zanik mięśni. Całe życie rodziny podporządkowane było jego chorobie. Wszyscy udawali, że jest lepiej, niż było naprawdę. To było coś tak nie do opowiedzenia, że wciąż nie umiem o tym mówić, przyznała. Niedawno Magda Umer pożegnała dwie bliskie osoby, te słowa poruszają do głębi. Oboje są już tam? Magda Umer uciekała z domu, jak tylko mogła. Najpierw na podwórko, później w sport. Już bardzo wcześnie zaczęła trenować gimnastykę przyrządową, sama dojeżdżała trolejbusem na zajęcia.
Sport był jej schronieniem. Uciekałam w sport, bardzo uciekałam, przyznała. Wyznanie Magdy Umer? Byłam już dorosła, kiedy miałam 13 lat. Magda Umer wspomniała również o dorastaniu. Mam wrażenie, że byłam już dorosła, kiedy miałam 13 lat, wyznała. Jako najstarsze dziecko opiekowała się młodszymi braćmi i próbowała dźwigać emocjonalny ciężar załamanych rodziców. Ale jak każda młoda osoba garnęłam się do radości, do uśmiechu, do sportu. Byłam nadwrażliwą dziewczynką, która wpadała z nastroju w nastrój. Kiedy za długo było smutno, ja na siłę potrzebowałam radości, mówiła. Drugi z braci również ciężko chorował, na serce. Operacja na otwartym sercu była w tamtych czasach ogromnym ryzykiem. Na szczęście zakończyła się sukcesem. Magda Umer zdradziła, co dawało jej szczęście. Chociaż dzieciństwo Magdy Umer naznaczone było dramatem, nie brakowało w nim chwil światła. Szczęście małej dziewczynki to był kontakt z radiem, wspominała z czułością. Audycje radiowe, jak nauka piosenek, dawały artystce poczucie sensu i ukojenia.